A przed nami wyścig 17. Zawodnicy już przygotowani do startu w kasku czerwonym Krzysztof Buczkowski, w kasku niebieskim Tomasz Schmidt, w kasku białym Janusz Kołodziej i w kasku żółtym Michał Ciura. Jak zwykle w takich przypadkach o zwycięstwie decyduje start. Kto popisze się najlepszym refleksem, kiedy ta biała taśma za chwilę pójdzie w górę. Świetny start Kołodzieja. Już ucieka swoim rywalom. Brawa dla Janusza Kołodzieja. On w kasku białym już na prowadzeniu, na drugiej pozycji Krzysztof Buczkowski w kasku czerwonym. Kto jest na miejscu trzecim? Na miejscu trzecim, jeśli dobrze zauważyłem, jest Tomasz Schmidt. A gdzie jest Michał Ciura? Widzę, że ma defekt Michał Ciura, ale zamiast czterech zawodników oglądamy teraz rywalizację dwóch żużlowców, bowiem Tomasz Schmidt ma upadek, a zatem Janusz Kołodziej na prowadzeniu. Drugi jest Krzysztof Buczkowski. Tomasz Schmidt zaliczył upadek. Widzieliśmy go przez krótką chwilę, jak odprowadza motocykl na tą zieloną murawę boiska. Również i Michał Ciura ma defekt, zatem dwóch zawodników pozostało w rywalizacji. Ostatnie okrążenie wygrywa ten 17. wyścig Janusz Kołodziej przed Krzysztofem Buczkowskim. Zatem 3 punkty dla Janusza Kołodzieja.